Robert Lewandowski, Rozmowy bez cenzury, witam Państwa. Dziś moim gościem jest nowy prezydent Leszna, pan Łukasz Borowiak. Dzień dobry panu i gratuluję wyborczego sukcesu.
Witam serdecznie. Dzień dobry. Dziękuję.
Zacznę może przewrotnie. Pana zdaniem, dlaczego przegrał drugą turę pan prezydent Malepszy?
O, to trudno powiedzieć, ale rzeczywiście w skali może Wielkopolski i kraju widać taką tendencję zmian. Na przykład Poznań, gdzie wydawało się, że pozycja Ryszarda Grobelnego jest bardzo mocna, silna. Widzimy też i przegrał wybory. Widzimy też osoby, które przegrały wybory, a wydawało się, że stanowią taką bardzo silną wartość samorządową. Przykład Wschowy, przykład Rawicza, przykład Ostrowa, tak? No, jakaś zmiana nastąpiła wśród mieszkańców, wyborców, mimo inwestycji, mimo kampanii takiej merytorycznej, co udało się zrobić. Rzeczywiście mieszkańcy postawili w naszej części naszego kraju, w Wielkopolsce, postawili na zmiany i rzeczywiście wydaje mi się, że to był jeden z elementów, czyli chęć zmiany, takie zmęczenie materiału po 16 latach, ale też prowadzona kampania z jednej strony dynamiczna, otwarta, rozmowy z mieszkańcami.
Mhm. Ale tu już mówimy o pana jakby zasługach w kampanii.
Tak, ale ona miała też wpływ na taki słaby wynik Tomasza Malepszego, ale też pewność chyba, bo wydawało się, że obóz rządzącej lewicy jest pewny, że w pierwszej turze już będzie praktycznie wszystko zakończone i tak naprawdę nie mieli strategii i pomysłu na drugą część kampanii, która też musiała być bardzo szybko przeprowadzona.
Mhm. A co zdecydowało o pana sukcesie w takim razie?
<clears throat> Na pewno świeże spojrzenie na miasto wśród moich przyjaciół z PL18. Przygotowaliśmy ten program wyborczy, który według niektórych jest oponentów, mówi się, że zbyt ambitny, 104 postulaty.
104, tak.
Na pewno cieszę się bardzo, że praca parlamentarna moja była też dobrze odbierana. Ona też pokazała, że stanowiłem tu pewną wartość jako osobę, która reprezentowała nas, mieszkańców w parlamencie, bo skupiałem się na sprawach lokalnych, regionalnych. To było jedno z moich podstawowych zadań. No i myślę, że ta kampania, która była kampanią bardzo bezpośrednią, częste rozmowy z mieszkańcami, ja nie bałem się tych rozmów, one były trudne, one nie były łatwe. No i naprawdę pozytywne zaplecze mojego sztabu wyborczego, bo ten sukces, czyli nawet mając reprezentację 5 radnych, a jeszcze rano mieliśmy informację, że może być to 7 radnych, to też spowodowało, że wszyscy się bardzo mocno zaangażowali. Nawet te osoby, które przegrały, tak? Bo czasami ta przegrana jest taką jest porażką, tak, już się nie chce, tak, ciężko pracowałem, nie udało się, zabrakło mi 10-20 głosów, a nuż by się udało, to jednak jeszcze ich bardzo zmobilizowaliśmy. Myśmy bardzo często robili takie spotkania integracyjne, omawiając sobie, jakie błędy popełniliśmy i oni się jeszcze bardziej mocno zaangażowali.
A kto panu jako pierwszy złożył gratulacje, gdy już było wiadomo, że pan wygrał? Przypomina sobie pan?
To znaczy tam było bardzo dużo ludzi, praktycznie wszyscy śpiewali 100 lat.
Mhm. A SMS-ów też tam pewnie sporo.
SMS-ów było bardzo dużo. Pamiętam doskonale rozmowę z moim tatą, który mocno przeżywał, z mamą i z małżonką, z tym, że do małżonki nie mogłem się dodzwonić, ponieważ pracowała w komisji.
Ci najbliżsi. A co chciałby pan przekazać tym wyborcom, którzy na pana nie głosowali w drugiej turze?
No, żeby mi też zaufali, tak? Żeby mnie obserwowali, żeby też zwracali uwagę, jakie błędy ewentualnie mogę popełnić, ale tak naprawdę liczę na zaufanie. Liczę na to, że bez względu na poglądy polityczne, bo wielu też głosowało na mnie z uwagi na stricte poglądy polityczne, tak? Mam poglądy lewicowe, najbliżej mi jest do Tomasza Malepszego. Mam poglądy bardzo prawicowe, czasami skrajne. No, Borowiak się kojarzy z liberalizmem, tak?
Mhm.
Ja chciałbym, żeby po prostu mieszkańcy zaufali mi i byli cierpliwi i czekali na owoce mojej pracy.
Zapowiadał pan, że czystek w urzędzie i w podległych jednostkach nie będzie, no ale jakieś zmiany chyba nastąpią.
Na pewno będę w poniedziałek przedstawiał swoich dwóch wiceprezydentów. Będzie to konferencja prasowa. Podzielę się z mieszkańcami informacją, przedstawię jednego i drugiego wiceprezydenta. Postawiłem sobie za cel, aby rozmawiać z każdym szefem jednostki, z każdym naczelnikiem, aby wyznaczyć sobie określone cele. Będziemy się docierać. Jeżeli dana osoba nie będzie spełniała moich oczekiwań, no to będę musiał też rozmawiać i wprost zapytam się, czy ta współpraca ma być kontynuowana, czy nie, bo niełatwo jest zwolnić pracownika, to jest raz, ale nie chcę być osobą, która powie wprost, przychodzę i wymieniam. Dla mnie najważniejsze jest ścisłe kierownictwo, czyli na pewno zostanie sekretarz miasta.
No właśnie, bo chciałem pytać o konkrety, bo ludzi nazwiska interesują.
W poniedziałek
Rozumiem, że dzisiaj nie przedstawi pan tutaj nazwisk kandydatów na wiceprezydentów, ale w głowie już są.
w głowie już są.
Były rozmowy z nimi prowadzone?
Tak, były rozmowy.
Jest akceptacja z ich strony?
Jest akceptacja, to są osoby, które pracują zawodowo, które też muszą ewentualnie już rozmawiać ze swoimi pracodawcami.
Z Leszna, czy z okolic, czy z dala?
Mam dwa przypadki, gdzie muszę zastanowić się, jeżeli chodzi o osoby, które będą koordynowały pewnymi działaniami. Jest to osoba też z zewnątrz, ale z bardzo bogatym doświadczeniem samorządowym.
Powszechnie znana?
Powszechnie znana, powszechnie też moim zdaniem akceptowana i myślę, że nie, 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 <laughs> nie, nie.
Mogę strzelać? Pan Szczucki? Nie? Bo też takie chodzą tutaj, krążą plotki.
O, to ciekawe.
<laughs>
Powiem wprost, to są osoby, które nie są związane z żadnym środowiskiem politycznym. Ja od razu mówiłem wprost w trakcie debat, że dla mnie najważniejsze jest to, żeby byli to fachowcy i myślę, że te dwie osoby to będą osoby, które są fachowcami.
Ale pojawiła się też propozycja, że będzie jakiś konkurs, ale teraz jakoś nie słyszę o tym konkursie.
Będzie konkurs, będzie konkurs, także
Ale konkurs na jakie stanowisko ostatecznie?
będzie konkurs na stanowisko głównego architekta.
Ale nie na wiceprezydenta, czy pierwszego zastępcę, nie.
Tu jeszcze trwają rozmowy. Żeby dzisiaj znaleźć architekta, trzeba naprawdę mocno szukać na rynku. Ci architekci są zagospodarowani na ten, ale ja uważam, że główny architekt będzie powołany, będzie spełniał swoje oczekiwania. Natomiast generalnie trzeba zająć się organizacją i schematem organizacyjnym Urzędu Miasta, bo podział pracy wiceprezydentów będzie odmienny od tych, którzy dzisiaj wykonywali.
Czy nie będzie baza i nadbudowa, czyli gospodarka i sprawy kulturalno-społeczne?
<clears throat> Nie, <clears throat> one będą dostosowane do umiejętności i konkretnego przygotowania tych dwóch osób, które będą pełniły swoją funkcję jako wiceprezydenci.
A pan prezydent jaką sobie tutaj działkę z tego tortu wybiera?
Natomiast ja... Infrastruktura i gospodarka komunalna, mieszkaniowa to są te tematy, które nie są mi obce, które znam. Mogę powiedzieć, że jestem w tej dziedzinie fachowcem i w tej materii na pewno będę chciał mocno zabrać się do pracy.
Jeszcze o personaliach chwilę. Czyli sekretarz zostaje?
Tak, sekretarz.
Skarbnik?
Ten skarbnik zostaje, ale będę musiał też porozmawiać.
A co z naczelnikami strategicznych, zwłaszcza wydziałów?
Nie, zostają.
Tak? Edukacja, sport i tak dalej.
To są naczelnicy, którzy wykonują swoje obowiązki, tylko z każdym urzędnikiem czy naczelnikiem będę rozmawiał i będę starał się po prostu wyznaczyć konkretne cele, które wynikają z mojego programu wyborczego, a także z programów, które jakby są opracowane przez poszczególne kluby, bo wiadomo, że kluby też będą wnosić swoje postulaty programowe.
Czy wniesie pan autopoprawki do projektu budżetu przedstawionego przed drugą turą wyborów przez prezydenta pana Tomasza Malepszego?
Przed nami rozmowy z klubami. Będę chciał kontynuować to, co robił już prezydent Tomasz Malepszy, czyli spotykać się z szefami klubów, aby uzgadniać, co można zmienić, bo wiadomo, że co miesiąc dokonywane są korekty kosmetyczne, co prawda, ale nie zawsze budżetu. Jest czas na to, żeby ewentualnie przygotować sobie kilka ciekawych projektów Na przyszłość. Budżet jest opracowany przez urzędników Urzędu Miasta i prezydenta Tomasza Malepszego. Natomiast ja będę starał się ewentualnie rozmawiać. Przed nami te rozmowy takie już konkretne i nie ukrywam, że może dojść do takich drobnych zmian kosmetycznych wynikających z założeń programowych klubów reprezentujących poszczególne partie polityczne i komitety wyborcze.
Czy koalicja w Radzie już jest faktem? Bo patrząc na głosowanie, no to tak, jak podejrzewano PiS, ale także PO. Czy rozmowy już są zakończone, koalicje są znane, czy to było tylko takie doraźna koalicja na czas wyboru przewodniczącego i wiceprzewodniczących?
To była doraźna koalicja na czas wyboru przewodniczącego i wiceprzewodniczących. Trwały rozmowy i z Platformą, i z Prawem i Sprawiedliwością. Nie udało nam się rozmawiać z przedstawicielami Lewicy.
Dlaczego?
Nie było sygnału z ich strony, to jest raz. Dwa to jest to, że w pewnym momencie przed wyborami dowiedzieliśmy się wszyscy o koalicji Platformy Obywatelskiej z Sojuszem Lewicy Demokratycznej. Dla nas partnerem w tym momencie do dyskusji, zwłaszcza że podkreślaliśmy bardzo mocno, Prawo i Sprawiedliwość miało te karty w rękach, ponieważ miało najwięcej mandatów i uważałem, że w gestii wyboru przewodniczącego jest propozycja ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Zaakceptowaliśmy to, szanując wynik demokratyczny. Niemniej jednak zaproponowaliśmy swojego wiceprzewodniczącego. Rozmawiałem także z panią Barbarą Mroczkowską, która została oddelegowana przez Rafała Grupińskiego. Wcześniej rozmawiałem z przewodniczącym Platformy Obywatelskiej na Wielkopolskę. No ale te rozmowy stanęły w pewnym miejscu, zwłaszcza przed wyborami, kiedy Platforma oficjalnie poparła Tomasza Malepszego.
Nie rozumiem.
Także stała się jakby taką opozycją już w stosunku do...
Czyli rozmowy koalicyjne jeszcze przed wami?
Tak, ja myślę, że ze wszystkimi trzeba rozmawiać. Każdy klub będzie miał jakieś propozycje programowe. Jeżeli one zostaną zaakceptowane przez większość radnych, myślę, że ta większość radnych będzie decydowała o budżecie, o kształcie budżetu i o przyszłości, bo wiele zmian było dokonywanych też na wniosek klubów po akceptacji prezydenta.
Wróćmy jeszcze do tej listy obietnic. 104 obietnic, jak wyliczono na profilu specjalnie stworzonym na Facebooku. Tak, i no bo faktycznie, tam trochę jest tych obietnic, także inwestycyjnych. Rozważymy budowę nowej sali widowiskowo-sportowej. Wybudujemy szkołę podstawową numer 4, to co prawda miasto też to planowało.
To jest kontynuacja. Kontynuacja.
Wybudujemy w centrum nowy budynek dla szkoły numer 1 i 3. Wybudujemy nową bibliotekę, o ile pamiętam, bo tam staram się nie, czy rozważymy budowę.
Rozważymy, bo to jest bardzo ważne.
To już, ale to jakby pozbierać tych kilka inwestycji, to już są dziesiątki milionów.
To są Inwestycje, po pierwsze, jeżeli chodzi o budowę nowej szkoły w Zaborowie, to jest fakt, który już zaistniał w poprzedniej Radzie. Ja powiedziałem, że warto kontynuować te dobre projekty, które zostały przyjęte przez Radę i uważam, że nie wpisanie tego do programu oponenci wykorzystaliby w ten sposób: zobaczcie, my chcemy wybudować, a mieszkańcy Zaborowa, zobaczcie, Borowiak nie ma tego w programie. I to rzeczywiście dopisaliśmy to, co zostało przyjęte przez Radę. Jeżeli chodzi o budowę budynku nowej szkoły w centrum miasta, jest to jeden z priorytetów i stoimy na stanowisku, że nowoczesna szkoła w Śródmieściu powinna powstać. O tym mówiliśmy wcześniej. Ja byłem też osobą, która przygotowała program wyborczy Platformy Obywatelskiej w poprzedniej kadencji i ten program i ten temat też znalazł się w programie wyborczym ówczesnego kandydata na prezydenta Tadeusza Pawlaczyka. Biblioteka, trzeba ten temat rozważyć. Ja potrzebuję rozmowy z fachowcami, bo jak doskonale pan redaktor wie, miasto starało się o środki zewnętrzne z funduszu norweskiego, to są ogromne pieniądze. I albo ktoś ma sentyment do tego budynku, albo rzeczywiście można wybudować za te pieniądze nowoczesną bibliotekę. Ja wychodzę z założenia po rozmowie z moimi przyjaciółmi, że nasze miasto powinno mieć nowoczesną bibliotekę.
Jednocześnie mówicie o mediatece, tak?
Patrząc też, to jest też połączenie.
To jakby oddzielny obiekt, czy połączony miałby być?
Natomiast generalnie trzeba się zastanowić, czy koszt, nie wiem, chyba to było w granicach 30 milionów, jeżeli się nie mylę, samej dotacji, tak?
Nie pamiętam, dobra.
No to jest ogromny koszt, a za te pieniądze architekci i planiści mówią, że można wybudować taką nowoczesną, z prawdziwego zdarzenia bibliotekę.
Czy zamierzacie coś zmienić w sposobie przeprowadzania przetargów miejskich, żeby na przykład nie było sytuacji, że wygrywa ciągle ta sama firma i remontuje nam drogi, buduje drogi, odśnieża miasto?
Znaczy na pewno ustawa o zamówieniach publicznych, ona została zmieniona. Też dzięki mojej pracy w Sejmie zmieniły się kryteria. Trzeba zajrzeć do dokumentów, trzeba zobaczyć, jakie zostały podpisane umowy. Wychodzę z założenia, że przetargi muszą być przejrzyste i transparentne i tak, żeby dać szansę innym podmiotom, które starają się wygrać przetarg w Lesznie. Jakość jest bardzo ważna. Oczywiście cena jest ceną najważniejszą dla niektórych samorządów, ale kryteria się na tyle zmieniły, że można być pod tym kątem bardzo elastycznym. Przetargi wynikają z ustawy o zamówieniach publicznych, jest ścieżka odwoławcza. Myślę, że na pewno moi prawnicy będą chcieli przygotować i przygotują transparentne, przejrzyste zadania wynikające z ustawy o zamówieniach publicznych.
Co z regulacją płac dla personelu technicznego w placówkach oświatowych? Mocno się skarżą panie sprzątaczki i panie kucharki, że prezydent poprzedni nie chciał ich zrozumieć.
Chodzi tam o zastosowanie tego przepisu o najniższym wynagrodzeniu. Wiem, że to było omijane w ten sposób, że jeżeli ktoś miał wyższy staż pracy, to miał niższą zasadniczą i dochodziło do paradoksu, że ktoś, kto zaczynał pracę, miał wyższą zasadniczą niż osoba, która pracowała ileś tam lat, ale miała... Chodziło o to, żeby nie płacić więcej niż wymaga tego najniższa ustawowa pensja.
Będę na ten temat rozmawiał z przewodniczącą Związków Zawodowych, panią Stefanią Ratajczak. Poproszę o rozmowy przedstawicieli dwóch dodatkowych związków zawodowych, czyli Solidarność i Związek Nauczycielstwa Polskiego, ale nie ukrywam, że będzie to jeden z pierwszych tematów rozmów z naczelnikiem Lucjanem Rosiakiem. Ten temat jest bardzo poważny, ale robią to zgodnie z prawem, to znaczy Urząd Miasta robił to zgodnie z prawem.
Tak.
Natomiast ten temat trzeba załatwić tak, żeby on był bardzo transparentny dla dyrektorów szkół, gdzie będą zatrudniali tych pracowników. I to jest jeden z pierwszych tematów, o których będę rozmawiał z naczelnikiem edukacji.
Czy zmieni się sposób premiowania prezesów spółek miejskich? Wiemy, jakie kontrowersje i oburzenie wręcz wywołał w społeczeństwie informacja o ich wysokich premiach.
Mogę panu redaktorowi powiedzieć i mieszkańcom Leszna, że przy takich wysokich wynagrodzeniach premie będą wstrzymane i nie będę jako prezydent miasta Leszna akceptował tak bardzo dużych i znaczących podwyżek. Wychodzę z założenia, że jeżeli spółka prawa handlowego, która wykonuje cele statutowe swojej działalności, może też zaangażować się w działalność około swoją jakby zakładową, czyli może wspierać sport dzieci i młodzieży, może wspierać wiele ciekawych akcji. Są na to pieniądze, bo przecież wodociągi prowadzą świetnie kampanię edukacyjną, ekologiczną, ale na przykładzie innych miast można te spółki zaangażować do pomocy klubom sportowym, do pomocy organizacjom pozarządowych, a podwyżki takie, które miały miejsce przed wyborami, co jest może dla mnie zastanawiające, o nagrodach, przepraszam, o nagrodach, one będą wstrzymane.
O podwyżkach mówi czy o premiach? Nagrody.
Trzeba zobaczyć, kto podejmował tę decyzję, czy podejmowała to decyzję Rada Nadzorcza, trzeba po prostu dotrzeć do źródeł, kto podjął decyzję o podwyżkach. No, tłumaczył się z tego prezydent, ale na pewno było za jego akceptacją.
W jaki pan sposób wpłynąć, a może pomóc inwestorowi Goplany, bo w mieście no sporo ludzi czeka na tę informację i no nie bardzo może przejść spokojnie wokół tego jeziora. Niektórzy nazwali ją jezioro, nie wiem, Goplana.
Jest jezioro Goplana, kaczuszki, kaczuszki i za chwileczkę ekolodzy się pojawią.
Coś można tutaj, no tak. Czy ma pan pomysł, jak przyspieszyć tę inwestycję?
To znaczy, no, trzeba rozmawiać z inwestorem. Padały z ust Tomasza Malepszego deklaracje, że ma rozpocząć inwestycje w styczniu, w pierwszym kwartale 2015 roku, ale on o tym wiedział, dlatego każda rozmowa z inwestorem czy z osobami, które chcą inwestować, rozmawiać o Lesznie, ona musi być dobrze skomunikowana z mieszkańcami. Ten komunikat nie docierał do mieszkańców Leszna. Będę rozmawiał z pełnomocnikiem pana Miłka, który musi jednoznacznie zadeklarować i powiedzieć wprost, kiedy rozpocznie się ta inwestycja. Z tego co wiem, jest gotowy. Być może problemy mogą być z dofinansowaniem, bo wiem, że środki z tak zwanego funduszu Jessica, one przepadły.
Już przepadły. Mhm.
I pytanie, czy jest zabezpieczony finansowo. Ale po pierwszych rozmowach z tym inwestorem będę komunikował stosownymi informacjami prasowymi. Będę prosił też Państwa o to, żeby opisywać, żeby mieszkańcy naszego miasta wiedzieli, na jakim etapie jest ta inwestycja, bo od dłuższego czasu nie wiedzieliśmy kompletnie nic.
Co z dokończeniem budowy sztucznego lodowiska? Nieoficjalnie mówi się, że to może jeszcze potrwać 2 lata.
Tak.
Czy ma pan pomysł na to, żeby to przyspieszyć?
Trzeba zajrzeć w dokumenty. Z fachowcami, z którymi rozmawiałem, rzeczywiście piłka jest po stronie prawdopodobnie wykonawcy. Popełniono wiele błędów. Nie mam tych dokumentów. Trzeba rozmawiać z dyrektorem Tomkowiakiem, dyrektorem Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tych dokumentów ja osobiście jako kandydat na prezydenta nie widziałem, ale osoby, które informowały mnie, mówili o takich znaczących błędach ze strony inwestora. Może być tu poważny błąd ze strony miasta. Nie chciałbym tego przesądzać, ale obawiam się, że to lodowisko szybko nie zostanie wybudowane. Muszę zajrzeć w dokumenty. Nie wiem, jakie konsekwencje. To jest bardzo ważne dla mnie, bo chciałbym, żeby gdzieś ta młodzież mogła się pośmigać po tym lodowisku, a tu się okazuje, że prawdopodobnie obiekt będzie jeszcze przez długi czas stał, ale musi być szybka i zdecydowana reakcja ze strony prezydenta miasta Leszno.
Ja myślę, że na tym wyczerpaliśmy zestaw pytań. Jeżeli chodzi o pierwszą rozmowę z panem prezydentem, życzymy owocnej pracy i jak najmniej problemów w codziennym zarządzaniu miastem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i dziękuję Państwu.
Moim gościem był nowy prezydent Leszna, pan Łukasz Borowiak. Do widzenia.